Dzień dobry. Proszę spójrzcie, jak wygląda pięknie szpaler hortensji, które kwitną o tej porze roku. Jest rano, 8. No przepięknie wygląda. Wczoraj cały dzień padało, więc kwiaty są niektóre na dole, ale w ogóle mi to nie przeszkadza. No wygląda przepięknie. Powiedzcie sami. Tu końcówka to są roczne tak naprawdę, dlatego są dużo niższe od pozostałych. Nie kupywałam wszystkich od razu, tylko tak z roku na rok dokupywałam, dowsadzałam. Dlatego jest taka różnica w ich wielkości. A tutaj na przykład zrobiłam na pierwszy raz, próbowałam zrobić na pniu. I jest najwyższa, najpiękniejsza też. Właściwie wszystkie są piękne, nie wiem, która ładniejsza.